Dobry, Beskidzka T V, lokalna telewizja. Pytamy Bielszczan, jakie mają plany na wakacje.
A my już po wakacjach.
Byliśmy już.
Byliśmy na,
Gdzie państwo byli?
Na Węgrzech.
O, Balaton?
Nie, na gorących źródłach.
No i jak było?
Bardzo fajnie.
Fajnie było, tylko krótko.
Tylko krótko.
Dzień dobry młodzieży, chcieliśmy zapytać, jak spędzacie lato w mieście?
No, bardzo dobrze.
Co robicie?
W sumie tu zakupy, tu tamto, jeszcze planowanie wakacji.
Jakiś wyjazd poza miasto jednak?
Tak, jak najbardziej.
E, będzie.
To nawet poza polskie granice to...
Gdzie się wybieracie?
Bardziej coś w stylu Egiptu albo Bułgaria, coś w tym stylu.
Jak ceny w tym roku?
To drogie.
Nie, no, lepiej za granicę niż nad polskie morze jechać, to jest pewne, nie? W polskich krajach jest, drogo.
Nie, no, jest drogo, jest drogo.
A tutaj w mieście z jakichś atrakcji korzystacie? Basen, koncerty?
No tak, no w sumie już scena się otwiera właśnie koło sfery, więc myślimy, że coś tu będzie się działo dzisiaj, więc też zerkniemy, zobaczymy, co będzie.
My już po wakacjach jesteśmy.
Po wakacjach jak jakiś wyjazd był?
Tak, był do, nad morze.
Nad morze, polskie morze, rozumiem.
Tak, do Sarbinowa.
Chciałem zapytać, jak wakacje spędzacie w Bielsku-Białej?
Dzisiaj przyjechaliśmy sobie na kebab tutaj, a jesteśmy w drodze do Rajczy.
Aha, czyli gdzieś tam górskie, Żywiecczyzna, miejscowości zwiedzacie.
Dokładnie tak.
A jesteście stąd? Z Bielszczan? Z Bielska?
My, my mieszkamy w Maine, w Stanach Zjednoczonych.
A, też turystycznie do nas przyjechaliście. I jak wam się podoba w mieście?
Bardzo nam się podoba, co roku przyjeżdżamy do Bielska-Białej.
Jakie macie plany, dziewczyny?
E, no. No to w sumie wróciliśmy teraz z nocki i czekamy na autobus, ale w sumie tak póki co to mamy tak, plany.
tak no W mieście sobie spędzamy.
tak.
O, co będziecie robić tutaj w Bielsku-Białej?
W sumie pewnie będziemy się spotykać, gdzieś znowu pójdziemy na jakieś tutaj koncerty czy coś.
tak, Koncerty i takie różne wydarzenia.
Tak.
Dopiero przyjechaliśmy, no spodzie- spodziewamy się trochę lepszej pogody, ale na razie jest w kratkę, nie?
Czyli przyjezdni.
Tak, przyjezdni. Tak.
A skąd, jeśli można wiedzieć?
Brytanii, no tam.
O, i jak się Państwu podoba u nas w mieście?
Hmm, nam się zawsze podoba, my tu mieszkaliśmy obok tam w Porąbce, mąż w Kent. Także te okolice znamy.
Jedyne, Jedyne może co tak zauważamy, że ludzie są tak jakby trochę bardziej smutni tutaj, nie wiem dlaczego. Może młodsze pokolenie trochę weselsze, ale tak.
Może to przez pogodę też. <laughs> Beskidzka T V, możemy na słówko. E, chcieliśmy zapytać, jak spędza pan wakacje?
W pracy.
W pracy, niestety, czyli nie ma tych wakacji za bardzo.
Y, Może się to zmieni wkrótce.
Mhm. A może chociaż z miejskich atrakcji się udaje korzystać? Koncerty, basen?
Właśnie korzystam z deptaka. Pięknego.
My jesteśmy w ogóle przejazdem i zwiedzamy turystycznie tutaj miejscowość, także jesteśmy z Lubelszczyzny, z Chełma dokładnie. Przyjechaliśmy do rodziny, do Pszczyny i przyjechaliśmy powspominać stare lata, Bolka, Lolka i te inne sprawy, Reksia. I tak sobie
Tak, fajne, fajne tutaj są właśnie te mm,
Poso- pomniki, o, pomniki, bardzo, bardzo fajnie jest tutaj.
Posążki,
I Też jest idealna na spacery i zwiedzanie miasta.
Jak? Basen może niekoniecznie, ale, ale na zwiedzanie tak.
Nie ma, jest całkiem przyjemnie. Najważniejsze, że nie pada.
Beskidzka T V, pytamy Bielszczan, jak spędzają wakacje, jakie plany?
Yy, Polskie Morze.
Polskie Morze, czyli tak tradycyjnie.
Tradycyjnie tak.
W mieście też jakieś zabawy?
Nie, raczej. Ciężko tutaj, tak szczerze.
Oj, nie wiem, ja <laughs> jestem na emeryturze, więc jak zwykle.
Jak zwykle, ale...
Do Bułgarii, bo mieszkałam w Bułgarii, tam skończyłam studia, więc możliwe, że w sierpniu pojadę. Wyszłam troszkę na spacer, bo no, za piętnaście piąta będę na stadionie.
Mhm. Też liga się zaczyna niedługo, to te, też jest sposób na spędzanie wakacji.
Mieli mecz sparingowy z Piastem Gliwice, więc trzeba iść i poznać nowych zawodników. Ja lubię sport, lubię Podbeskidzie od, od sześćdziesiątego szóstego roku jestem związana z tym stadionem, więc mi jest trudno. Po prostu kocham ich i tyle. Czy w tej lidze, czy w tamtej lidze.
W sumie ja cały czas w pracy jestem, więc...
To nie ma tego lata za bardzo, co?
No nie za bardzo. Dopiero urlop będę mieć coś od piętnastego i mam w planach w góry może pojechać, jak się uda.
Ale może chociaż z miejskich atrakcji się udaje korzystać, te koncerty, coś tam.
Nie korzystam za bardzo tutaj z koncertów, z tych miejskich atrakcji, ponieważ tutaj nie ma muzyki, której słucham, a na koncerty to chodzę głównie do Rudeboya lub do takich klubów.
Basen, czy też nie bardzo?
Też nie bardzo, wolę nad rzekę pojechać.
No a gdzie można tutaj nad rzekę na przykład?
Na przykład nad rzekę do Wapienicy albo nad Jezioro Żywieckie.
Mhm. W fajnym miejscu mieszkamy, mamy blisko takie miejsca. Jak spędzacie czas w mieście? Korzystacie z, z wydarzeń kulturalnych, z basenu, czy coś innego jednak?
No w sumie to z wszystkiego korzystamy. Ja byłem wczoraj na przykład w górach, to już tutaj też blisko właśnie mamy, więc się wybieram, ale jakieś kino, basen, jak są jakieś koncerty albo imprezy, to też do teatru czasem wyjdę. Także korzystam.
Jednak w takim urokliwym miejscu mieszkamy, że i są góry blisko, i jezioro, jest co robić u nas.
Nad Jezioro Żywieckie też się czasem wybiorę.
Spacery, zwiedzania. Nie, nie mam co zwiedzać, bo jestem mieszkańcem, nie? Ale dużo spacerów przede wszystkim.
Koncerty.
Koncerty jak są, oczywiście.
Jest dużo ich teraz.
No, mam nadzieję, że sporo zobaczymy jeszcze i usłyszymy przede wszystkim.
Bielsko jest takim miejscem, gdzie wszędzie jest blisko, jeziora, góry, także, także aktywnie, ale tutaj w najbliższej odległości.
Korzystacie z tego naszego położenia?
Jak najbardziej. To jest jedno z piękniejszych miast w Polsce, także trzeba je doceniać.
Dzień dobry. Chcieliśmy zapytać, jakie mają Państwo plany na wakacje?
Na wakacje? E, trochę po wakacjach to ślub na pewno.
Tak, także na razie przygotowania.
Czyli no tak ciężko gdzieś wyjechać, szczerze mówiąc teraz, prawda?
E, teraz tak, ale odbijemy sobie po ślubie.
Mhm. Podróż poślubna.
Tak, długie wakacje.
Już jakiś plan jest na to?
E, plan, może Kuba, może, może Afryka, zobaczymy.
Pięknie, czyli taka bardziej egzotyczna podróż.
Tak, tak.
A jak spędzacie tutaj w mieście czas? Poza przygotowania- przygotowaniami do ślubu oczywiście.
To w mieście głównie praca, ale jak już jesteśmy poza pracą, no to albo do teatru sobie skoczymy, albo kino, może jakieś takie knajpki, restauracje, popróbować coś nowego.
Jak wam się podobają ścieżki rowerowe w Bielsku-Białej?
Są wyśmienite.
Tak? To jest sposób na spędzanie czasu letniego na przykład?
Dokładnie. Nie, jest to jedna z najlepszych form spędzania czasu wolnego.
Mhm. Nie brakuje tych ścieżek troszeczkę? Tam momentami?
Momentami jednak y, możemy się narazić na gniew kierowców. Jednakże no, no jeżeli będziemy wyrozumiali i jako rowerzyści nie będziemy y, się pchali środkiem ulicy, no to myślę, że będziemy w stanie współpracować i jakoś tymi drogami dojeżdżać do ścieżek rowerowych i kontynuować jazdę dalej.
Czyli stawiacie na aktywny wypoczynek tego lata.
Dokładnie.
Przepraszam, Beskidzka T V, lokalna telewizja internetowa, możemy pytanko jedno. Co można robić w Bielsku-Białej w wakacje?
E, Bardzo dużo rzeczy, jest dużo parków, e, są różne wydarzenia muzyczne, wszystko jest opisane. Ja tak nie do końca się orientuję, ale jest bardzo dużo rzeczy.
Ale korzystasz z atrakcji, tak?
Tak, pewnie jak tylko jestem, to
Basen również, Cygański Las, panorama.
tak, oczywiście obydwa są.
Który bardziej się podoba?
E, Ja mam bliżej osobiście do panoramy, ale bywam i tutaj, i tutaj.
Zwiedzam Bielsko-Białą, zapraszam wszystkich. Kocham góry, uskrzydlają i pozdrawiam cały Olsztyn. A w jakiej to będzie?
Beskidzka T V, lokalna telewizja internetowa.
A, pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo.
Polecam góry. Pa!